Cześć, z tej strony Karolina i witam Was w reading vlogu z Komikstonu. Jeśli nie wiecie, czym jest komikston, jest to komiksowy maraton czytelniczy. Teraz odbywa się edycja druga, która trwa od wczoraj do 8 maja. Organizuję komikston razem z Dominiką i Olą. Linki do ich kanałów będą oczywiście na dole, a Wy możecie dołączyć do grupy komikstonowej, żeby być na bieżąco z komiksami, być może wybrać sobie coś do przeczytania, jeśli w ogóle z tą formą graficzną nie jesteście obeznani, albo jesteście i chcielibyście być bardziej. Czy ja umiem jeszcze mówić? Nie wiem. <laughs> Ale na sam pomysł wpadłyśmy z Olą w momencie, kiedy, właściwie nie wiem kiedy, to było rok temu i pomyślałyśmy sobie, hej, przeczytajmy komiksy i zaangażujmy w to inne osoby i pokażmy, że komiksy to nie tylko na przykład DC i Marvel i mangi, bo myślę, że to nam najczęściej przychodzi do głowy, gdy myślimy o powieściach graficznych, o komiksach, tylko też masa innych wartościowych książek. Tak to nazwiemy. Udało mi się przeczytać dwie rzeczy i zaczniemy od czegoś fenomenalnego, czyli Laura Dean Keeps Breaking Up With Me. Jest to historia dwóch dziewczyn, ich związku, gdzie mamy właśnie Freddie i tą Laurę Dean, i Laura Dean wciąż zrywa z Freddie i właściwie traktuje ją jak przedmiot. To tak bardzo miło mówiąc o Laurze Dean, bo to jest bohaterka, której absolutnie nie trawimy. Traktuje bardzo źle Freddie, traktuje ją jak taki, wiecie, taką osobę, którą można skrzywdzić, ale zawsze się do niej wróci i zawsze się będzie z taką osobą, więc właściwie po co się o nią troszczyć. I na dobrą sprawę jest to taka relacja z toksycznego związku i myślę, że każdy, kto był w toksycznym związku, doskonale zrozumie Freddie i doskonale zrozumie, dlaczego ona sobie na to wszystko pozwala. A myślę, że dla części osób, które zawsze były w szczęśliwym związku, albo w ogóle nie były w żadnym, to zachowanie Freddie jest niezrozumiałe, no bo halo, laska, ktoś cię ciągle rani, ktoś ciągle sprawia, że ty płaczesz i nie jesteś sobą i ciągle wracasz do tej osoby. A z tego, co wiem na podstawie swoich jakichś tam przeżyć, jest to bardzo, bardzo, bardzo dobrze oddane i myślę, że każdy, kto gdzieś tam kiedyś miał właśnie tego typu relacje, będzie potrafił się do tego odnieść. Tutaj nie ma przesady. Tutaj nie ma jakichś takich zbędnych emocji. Tutaj jakby to jest bardzo, bardzo realistyczna wizja toksycznego związku. Po prostu. Ja czułam emocje Freddie. Czułam ją w 100%. To jak w ogóle Mariko Tamaki, czyli autorka tego komiksu. Kurczę, nie wiem, która z nich to była ilustratorka, bo mamy jeszcze panią Rosemary Valero O'Connell. Nie wiem, która z nich była ilustratorką, a która autorką, jakby to mój błąd. O, już wiem. Okej, pani Mariko Tamaki jest autorką treści. Co ciekawe, ta sama autorka była autorką komiksu Pewnego lata, który absolutnie mi się nie podobał, więc jak dowiedziałam się, że to ona też tutaj swoją cegiełkę dołożyła, to przyznam szczerze, że się martwiłam. Ale nie, to jest świetnie przedstawione. Uwielbiam Freddy, uwielbiam to, jak ona jest normalna i jak prawdziwa jest i to, jak ja bardzo mogłam się do niej odnieść. To jest, myślę, fantastyczna po prostu komiksowa robota. Bardzo do mnie trafił i Wam też cholernie polecam, bo wiecie, zawrzeć emocje w komiksie i zawrzeć takie coś, że my możemy się odnieść do bohaterów i jakoś z nimi utożsamić, to jest cholernie trudna robota, bo to jest jednak no, mniejsza forma, forma graficzna i właśnie tutaj i fabularnie, i postaciowo było fantastycznie. Ale jest też pewien komiks, który przeczytałam, który może nie tyle co poleciła, co pokazała mi Ania bestsellerka. Ja pokazałam Oli, więc zamówiłyśmy. Komiks The Black Holes od wydawnictwa Nonstop Comics. Przepięknie narysowany. W takim względzie, że jest przepiękna kolorystyka, ta kreska to do mnie przemawia naprawdę. Ale o czym to właściwie jest? I właśnie tutaj zaczynają się schody, bo ja to czytałam 5 godzin temu i ja nie potrafię Wam powiedzieć, o czym to było. Przeczytam Wam opis. Gloria, Laura i Christina chcą założyć punkowy zespół o nazwie The Black Holes. Mają wszystko, co jest potrzebne: postawę, prezencję, instynkt i zero doświadczenia. Gdy tylko rozpoczynają próby, dziwna aura wkracza w ich codzienne życie. Wspomnienie czegoś, co wydarzyło się 160 lat temu, zaczyna prześladować jedną z bohaterek. Ja tego nie widziałam. Ja nie wiem, w którym momencie to było. I rzeczywiście były dwie linie czasowe, tylko że kiedy nie mamy praktycznie wykreowanych bohaterek, to znaczy ja nie znam żadnej z tych dziewczyn. Zupełnie ja nie wiem, kim one są. I decydujemy się na tak krótką formę, to w fabule powinno być, wiecie, akcja, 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 akcja. A tutaj jest zbyt chaotycznie. Ja momentami po prostu nie wiedziałam, co się dzieje. Szczególnie, że tutaj ta historia jest opowiadana właśnie dwuczasowo, mamy dwie perspektywy czasowe i momentami my się gubimy, co jest kiedy. I być może jest to zabieg celowy. Natomiast no nie jest to coś, co by do mnie trafiło, bo ja miałam poczucie takiej chaotyczności, miałam poczucie, że właściwie nic, co tutaj się dzieje, mnie nie obchodzi. Czytałam, że jest to komiks o poszukiwaniu siebie.
Nie wiem, to może ja nie wyłapuję metafor, bo dla mnie niestety oprócz tego, że było to pięknie narysowane i no mogę sobie powycinać te obrazki i powklejać na ścianę, bo to jest cudna robota, to niestety fabularnie zabrakło mi po pierwsze stron, a po drugie większego zarysowania fabuły, tak żeby czytelnik rzeczywiście mógł wiedzieć, co się dzieje, a nie tylko snuł domysły i wyciągał jakieś i tłumaczył sobie metafory. No niestety to nie jest komiks dla mnie. I teraz mam plan, tak, tutaj mam porozwalane komiksy. Plan Sheets. To jest komiks, który zamówiłam Oli na urodziny i zamówiłam też sobie, który wygląda pięknie, który po prostu ma wyglądać cudownie. Jest to historia dziewczyny, która zaczyna pracować u swoich rodziców w pralni. Prowadzą taki biznes i tam jest duch. I jakby to do mnie przemawia w 100%. No i mam jeszcze tak. Złoty wiek, Monstresse tom pierwszy. Mam też Kroniki birmańskie i Encyklopedię Wczesnej Ziemi. A oprócz tego mam jeszcze komiks, który leży u mnie już bardzo, bardzo długo, czyli właśnie Blankets. Kawał komiksu, taki myślę, że na 2 dni, biorąc pod uwagę to, że mam teraz dużo do roboty. I Feminism a Graphic Guide, to może być coś fajnego, właśnie historia feminizmu, feministek przedstawiona graficznie. No, więc to jest tyle na teraz. Słuchajcie, przeczytałam wczoraj najprawdopodobniej najpiękniejszy komiks w życiu i wiem, że to są dosyć odważne słowa, ale no ja nie widziałam tak pięknej kreski, kolorystyki i samej historii, jak właśnie w Sheets. To jest komiks Brenny Tamler? Tak myślę. Komiks, który kupiłam sobie i Oli, z okazji Oli urodzin, wiecie, miałam takie usprawiedliwienie. To jest w ogóle coś, co bardzo długo siedziało na mojej wishliście, ale jakoś mi było nie po drodze. Ten komiks był, no nie wiem, kosztował tak 50-60 zł i zawsze mi było szkoda wydać tyle na komiks, chociaż jakby to, jak to jest wydane, w pełni usprawiedliwia kwotę, którą trzeba na to wydać i nie żałuję ani złotówki. To jest przede wszystkim przepiękna historia o dziewczynie, której mama nie żyje i ona mówi sama, że mama umarła i utonęła i w tym momencie umarł też jej tato, mimo tego, że fizycznie z nimi jest. I ona musi zająć się ich pralnią, w której zamieszkał pewien duch. Tak jak widać po okładce. To jest historia przyjaźni, to jest historia o stracie. Jakby ostatnie strony pokazywałam wam na Instagramie. Ja się zaryczałam, jakby Gdzieś to tak do mnie trafiło. Ta dziewczyna jest takim troszkę odrzutkiem, bo no w szkole nikt jakby jej nie lubi, wszyscy się z niej śmieją, wiecie, jest taka grupa takich popularnych dziewczyn, które non-stop na każdym kroku jej dokuczają. No nie no, to jak to jest narysowane, to jest mistrzostwo świata. W dodatku tutaj rzeczywiście czuć fabułę i czuć, że ona jest jakoś przedstawiona. To nie jest tak jak na przykład w The Black Holes, że ja nie wiedziałam właściwie, co się dzieje, tak? Tutaj rzeczywiście mamy wstęp, rozwinięcie, zakończenie i oprócz tego wątku, można powiedzieć, duchowo-dziewczęcego, ich przyjaźni, radzenia sobie z żałobą i tego, że tej mamy rzeczywiście nie ma, co też jakby powoduje dużo problemów. Nagle jakby tracą dużo klientów z pralni, więc też zagraża im bankructwo, nie będą mieli się za co utrzymać. I mamy też pewnego takiego pana, którego po prostu... Pan od jogi. Jak czytaliście, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Który stale próbuje dokuczyć naszej bohaterce i jej rodzinie i odpędzić od ich biznesu klientów. Uwielbiam, bardzo chętnie do tego wrócę, wzruszyło mnie to, rozbawiło mnie to. Jakby byłam zaangażowana w całą historię, a tak naprawdę komiks, jeśli mnie angażuje, to znaczy, że dla mnie jest dobrym komiksem. Uważam, że powinniście go przeczytać, dorwać, pożyczyć, nie wiem, załatwić sobie kopię właśnie Sheets. Będzie druga część, na co bardzo się cieszę, bo nie wiedziałam w ogóle, że to ma być w jakikolwiek sposób kontynuowane, ale już chyba w sierpniu w tym roku będziemy mieć drugą część, czyli Delicate? Tak kojarzę, że tak się nazywa tytuł. Tak, więc to jest trzeci komiks przeczytany w trakcie komikstonu i nie potrafię ocenić, który jest lepszy, czy Laura Dean, czy Sheets. Oba są genialne. Dzień dobry, środowo. Przychodzę do Was z małym update'em, bo zaczęłam książkę i skończyłam kolejny komiks i tym komiksem było Bloom. To jest coś, co ja kupiłam dla Oli w ramach jej prezentu urodzinowego, no i tak się stało, że to przywędrowało do mnie. Komiks jest cały niebieski. Jest właśnie w takiej kolorystyce turkusowo-morsko-niebieskiej. I jest to historia chłopaka, Ariego, który chce się wyrwać ze swojego miasteczka. Nie do końca dogaduje się z rodzicami, to znaczy on jakby wiadomo, że się kochają, ale no, są w takim momencie życia, gdzie ich jakby cele i priorytety i wartości, które wyznają, się rozjechały. No i do tego miasteczka jakby Ari chce się przeprowadzić, jego rodzice prowadzą piekarnię, która no nie radzi sobie zbyt dobrze, jest właściwie na skraju bankructwa. I do tej miejscowości przyjeżdża Hektor, chłopak, który przyjechał tam, żeby jakby zająć się domem babci po jej śmierci. On tam mieszkał kiedyś, ale potem się przeprowadził z rodzicami, z tego co <clears throat> zrozumiałam, chociaż tej przeszłości Hektora dostajemy niewiele. No i Hektor zaczyna pracować właśnie u rodziców Ariego w piekarni, ponieważ to jest coś, w czym on się spełnia i to uwielbia. Więc mamy pieczenie, mamy nowe przyjaźnie, mamy analizę przyjaźni, które ma Ari ze swoją jakby taką grupką znajomych, gdzie nie zawsze to wygląda tak, jak powinno wyglądać. No i mamy w końcu wątek romantyczny, przepiękny, w którym udowadnia się też, że w związku przede wszystkim powinniśmy dbać o swoje uczucia i nigdy, tutaj jest takie jedno świetne <clears throat> określenie, a kurczę, tylko czy ja to znajdę, nie wiem. Tak, że jakby nie można budować związku, gdy druga osoba nie chce nas jako partnera, tylko jako kogoś, kto ją naprawi. I ja myślę, że to jest bardzo ważne. I tak, podobało mi się to może mniej niż Oli, ale Oli mniej podoba się niż mi Laura Dean keeps breaking up with me. Ale tak, myślę, że to było coś wartego uwagi, zdecydowanie to jest komiks, o którym nie zapomnę szybko. I zaczęłam czytać książkę Wanderlust Jen Malone. Jest to historia dwóch sióstr, ale główną bohaterką jest tylko jedna. Kiedy to ta starsza, taka wiecie, perfekcyjna Elizabeth, no jest jedna sytuacja, która sprawia, że ona nie może wyjechać z kraju, a miała na wakacje pracować jako przewodnik takiej grupy starszych osób i oprowadzić ich po Europie. Więc ona ubłaguje swoją siostrę Aubrey? Tak, Aubrey, żeby to ona ją zastąpiła, no i Aubrey się zgadza i jakby nie może z tego wyjść nic dobrego, bo Aubrey jest strasznie roztrzepana, jest takim chaosem, to trochę tak jak ja. O, mama do mnie dzwoni, cześć mamo. Więc wracając, Aubrey jest takim chaosem jak ja i ja po prostu potrzebowałam takiej luźnej, lekkiej książki. Generalnie jakaś taka sytuacja pogodowo, egzaminowo, magisterkowo, życiowo, pandemiczna kieruje mnie w stronę książek, przy których ja jakby będę mogła się w 100% rozluźnić i nie stresować i po prostu dobrze bawić. Siema, przychodzę do Was z book haulem, właściwie nie. Zacznę od czegoś innego, czyli od pewnej inicjatywy, która rozpoczęła się wczoraj. Chodzi tutaj o LKR, czyli listę książkowej różnorodności, czyli listę, która powstała w pliku Google, w Google Docs to jest chyba.
Gdzie możecie wpisywać swoje polecenia książkowe zgodnie z daną kategorią różnorodności w danej książce. To znaczy, stwierdziłam, że dobrze czytać różnorodnie. Warto mieć taką świadomość, że są też inne kultury, są inne seksualności, czy też tożsamości płciowe niż być może nasza. Albo na przykład nasza kultura nie jest często reprezentowana w książkach i temu właśnie służy ta lista, żebyśmy my szukali książek, które albo rozwiną nasze horyzonty, albo oddawały naszą sytuację. Nie wiem jak wy, ale często gdzieś tam w dyskusji spotykam się na przykład z takimi komentarzami, że jest za dużo książek LGBT, tak to nazwijmy, czyli gdzie głównymi bohaterami są osoby nieheteroseksualne i że to jest nienaturalne i że to jest w ogóle nierealistyczne, że na przykład wszyscy bohaterowie są niehetero. I ja mam takie... Ludzie, przez wiele, wiele lat w chociażby młodzieżówkach nie było w ogóle wątków tego typu, albo były bardzo rzadko. Nie było bohaterów, którzy reprezentowali po prostu ludzi, którzy żyją na świecie i nas otaczają, nawet chyba w ilości, której nie zdajemy sobie sprawy, bo jakby mam wrażenie, że domniemujemy heteroseksualność każdego. A no jakby tak nie jest. Więc tak, książkę, nie książkę, link do tej listy znajdziecie na dole. Oczywiście jesteście uprawnieni do edytowania tej listy, jeśli chodzi o to, jakie tam się książki pojawiają. Oczywiście niczego nie kasujecie. Jedyne, co możecie edytować w sensie tego, co ktoś już napisał, to jeśli na przykład ktoś wspomniał, że tam jest bohater, który jest taki i taki, a wy uważacie na przykład ze swojego doświadczenia, że on jest inny, albo nie określił ktoś, ten nasz poprzednik, jakieś jego cechy, to głupie określenie, ale wiecie, o co mi chodzi, to możecie to gdzieś tam po gwiazdce albo na przykład w komentarzu dopisać, tak żeby jednak nie ingerować za bardzo w ten oryginalny tekst. Jest tam określona różnorodność seksualna, różnorodność pochodzeniowa autora, różnorodność pochodzeniowa bohatera, różnorodność fizyczna, różnorodność psychiczna i to są dwie kategorie, które mi się bardzo podobają. W różnorodności psychicznej znajdziecie książki, gdzie bohater ma zaburzenia bądź choroby psychiczne, bądź zaburzenia rozwojowe. A jeśli chodzi o różnorodność fizyczną, jest to o tyle ciężka kategoria, że ciężko mi ją opisać, tak żeby nikogo przypadkiem oczywiście nie obrazić. Chodzi tutaj na przykład o osoby, które są grube, osoby, które są głuche, osoby, które są niewidome. Zakładajmy, tak? Więc albo przeszły wypadek, albo mają zdeformowaną twarz, albo są niepełnosprawne i są na wózku inwalidzkim. Tego typu rzeczy. Jeśli chodzi o tą moją wspomnianą wcześniej grubość, to jest kwestia, która jest bardzo kontrowersyjna, bo z jednej strony w jaki sposób to może wpływać na bohatera i na całą fabułę, ale z drugiej strony z filmów twórców, których oglądam, na przykład Chelsea, którą Wam podlinkuję na dole, ona zawsze zauważa i zawsze jakby cieszy się, jeśli bohaterka jest osobą grubszą, że też te osoby grubsze są reprezentowane i to nie jest w żaden sposób, jakby określenie bycia grubym nie jest tutaj w żaden sposób nacechowane negatywnie, po prostu jest to pewien fakt. Więc nagadałam się, listę znajdziecie na dole, jest w niej jeszcze, są w niej jeszcze tak zwane książkowe podróże, gdzie znajdziecie książki z różnych państw przypasowane i reportaże z różnych stron świata i tam jakby nie ma znaczenia pochodzenie autora, ale to gdzie, o jakim kraju opowiada dany reportaż. Zaczynamy book haul, bo się rozgadałam. Pierwsza książka to jest wznowienie książki Oddam Ci Słońce. Bardzo mi się podoba ta okładka nowa, jest cudowna. Jest to książka teraz wydana przez wydawnictwo Otwarte i bliźnięta Noah i Jude od zawsze stanowiły jedność. Byli utalentowani artystycznie, łączyła ich miłość do sztuki, mieli niepohamowaną wyobraźnię i skomplikowane charaktery. Ona zbuntowana, odważna, popularna, ale niedoceniana przez matkę. On uczuciowy, skryty, nie umiejący dopasować się do oczekiwań ojca. Oboje wyjątkowi, oboje tak samo pragnący miłości i akceptacji. Tak, i to jest książka, którą bardzo chwaliła Ania Bestsellerka i która generalnie zbiera bardzo dobre opinie, więc jestem jej ciekawa. I później mam książki po angielsku. Pierwsza z nich to The Stars and the Blackness Between Them. I to jest w takim bardzo dużym skrócie książka o dwóch dziewczynach, które są osobami właśnie homoseksualnymi. I z tego, co tam się wczytywałam, zmagają się z brakiem akceptacji. Myślę, że ta książka będzie idealnie pasować właśnie do tej listy książkowej różnorodności. Druga książka to trzecia właściwie, ale druga po angielsku, The Anatomy of Dreams, książka autorki Immortalisty, która została wydana po polsku, to znaczy Immortalista, a nie The Anatomy of Dreams, ale słyszałam o niej dobre opinie i bardzo długo jakby zwlekałam z zakupem, więc w końcu ją mam. I największy hit, największy hit, największy hit, 4 tomy tej serii. I oczywiście nie wiem, czy ta seria ma jakąś nazwę. Autorką jest Kerri Maniscalco i mamy tak: Stalking Jack the Ripper, Hunting Prince Dracula, Escaping from Houdini i Capturing the Devil. Jestem bardzo ciekawa tych książek i któraś z tych książek została teraz nagrodzona w Goodreads, więc możliwe, że sięgnę właśnie po pierwszą, czyli Stalking Jack the Ripper. Tak, i to jest tyle, jeśli chodzi o Ten fragment, nie udało mi się nic przeczytać wczoraj, nie czytałam, bo byłam tak podjarana organizowaniem tej listy książkowej różnorodności, że nic mi się nie udało przeczytać, bo po prostu płonęłam z ekscytacji. Więc tak, to jest na razie na tyle, a jutro już się kończy komikston. Okej, jest sobota, więc czas skończyć tego vloga. Ja zatrzymałam się na czytaniu kronik birmańskich. Jestem na stronie 107. Ten komiks ma stron 270, więc no nie skończyłam go. Jest to bardzo ciekawa historia, głównie przez to, że dzieje się w Birmie, w kraju, którego historii nie byłam jakby w ogóle świadoma. W mojej świadomości ja nawet nie wiedziałam, że Birma nazywa się teraz, ta oficjalna nazwa to Myanmar. O tym nagrała bardzo, bardzo ciekawy odcinek Asia, Joan Stark, więc podlinkuję Wam jej odcinek o książkach właśnie o Birmie na dole w opisie filmu. To mi się podobało, będę to czytać pewnie niedługo, uda mi się skończyć. Kreska tu nie jest w żaden sposób szałowa, bo jest to po prostu czarno-biały komiks, więc tak. Na pewno go skończę, bo to jest coś, co zasługuje na uwagę. Zdecydowanie ulubieńcami tego komikstonu był komiks, o, te dwa, Sheets i Laura Dean Still, nie, Keeps Breaking Up With Me. Świetny obraz tutaj toksycznej relacji, a tu przyjaźni, żałoby i radzenia sobie z odosobnieniem. To jest coś, co naprawdę zasługuje na Waszą uwagę, bo to nie są tylko dobre komiksy jako komiksy, tylko po prostu dobre książki. Więc myślę, że jeśli będziecie mieć gdzieś je na jakiejś stronie internetowej, nie wiem, na Book Depot czy gdzieś, to warto je po prostu kupić. I co, mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał, że to było dla Was coś ciekawego, że podoba Wam się w ogóle idea komikstonu. Dajcie znać w komentarzu, czy braliście udział i jeśli tak, to jakie komiksy udało Wam się przeczytać. I widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Do zobaczenia, cześć!